A w dzisiejszym odcinku pojedziemy Suprą zobaczyć nową miejscówkę do driftowania w Małopolsce. Witam Was bardzo serdecznie z tego chyba najwyższego punktu miejsca, w którym się znajdujemy, a znajdujemy się na terenie opuszczonej bazy wojskowej, gdzie jesteśmy po to, aby poupalać kilka sportowych furek i jakże pięknych gruzików. Mam nadzieję, że to miejsce będzie nową oazą i ostoją spokoju dla drifterów, gdzie będziecie mogli legalnie poupalać swoje furki i policja nie będzie miała żadnego problemu co do tego, że tam jeździcie. Zresztą zobaczcie, tam jedzie E trzy sześć z urwanym wydechem. Jest naprawdę ciekawie, więc zapraszam Was bardzo serdecznie na tą miejscówkę i poupalajcie fury razem z nami.
Staraj się zrobić szerokiego bączka na tyle, ile możesz, to się postaram dokleić do boku.
A więc tak, skoro dostaliście już mały spoiler tego, co robiliśmy dzisiaj na placu, pozwólcie, że wrzucę Wam tutaj surowe upalanie dwóch Supr M K pięć. No dobra, wszystko fajnie, ale skończmy już to upalanie tych drogich furek i przejdźmy do gruzików, bo to dla nich tutaj jesteśmy. Na starcie, jak widzicie, mamy E trzydzieści sześć Turbo, które na potęgę zrywa półosie.
Co jest? Co? Co klękło?
Na szczęście gościu na tym samym placu ma zaparkowaną również M cztery F osiemdziesiąt dwa, więc raczej nie będzie zbytnio rozpaczał i po prostu, no a zresztą zobaczcie sami.
Koniec jazdy.
Baczyński, tyś to jest kurwa drifter.
Na pewno.
Odpalaj emkę.
No odpalamy, kurwa, dawaj ją.
Czy coś więcej muszę mówić? No raczej nie. Gościu jest zdrowo pierdolnięty, bo przed chwilą stracił jakieś paręset złotych na półośki, a teraz upala sobie M cztery. No ale cóż, takie jest życie, taki jest motorsport, nie można się smucić, trzeba się bawić, musi być uśmiech na twarzy.
I tutaj mała niespodzianka, zobaczcie, kto nas odwiedził na naszym placu. Jeżeli znacie gościa, koniecznie zostawcie komentarz, kto to taki. Tymczasem rozpoczynamy cały dzień upalania. W prawo, w lewo, no i czasem zdarzy nam się też prawie wjechać do rowu. No ale cóż, z uśmiechem na twarzy kontynuujemy upalanie. Delikatne agro zaliczone, ale jak widać gościu się nie poddaje. Zobaczcie, jak to auto się napędza, jest naprawdę niesamowite. Ale niestety kolejny wyjazd tego auta i znowu mamy ten sam problem. Urwana półoś. Czyżby coś strzeliło? Mam takie wrażenie, że to jest półoś. Ale na dziś koniec już tych smutków, odpalamy wolno ssaki i upalamy do końca dnia na spokojnie, bez żadnych afer.
I tutaj, jak widzicie, jest przepiękny zakręt, gdzie paru chłopaków poleciało naprawdę mega grubo, co widzicie tutaj, jak ziomeczek zbiera sobie zderzak, który po prostu się urwał. I najlepsze w takich miejscach jak nasz plac jest to, że osoby, które tam przyjeżdżają, nigdy nie patrzą na nikogo z góry. Nieważne, czy przyjedziesz E trzydzieści Turbo, czy przyjedziesz E trzydzieści sześć z jeden sześć pod maską, czy też nową M pięć. Każdy z tobą zbije pionę, będzie się cieszył, że jesteś razem z nimi na tej miejscówce i że możesz z nimi wspólnie poupalać fury. Oczywiście, że pojawia się delikatna rywalizacja, bo o to chodzi w sporcie, żeby delikatnie ze sobą rywalizować, ale taka zdrowa rywalizacja jest bardzo dobra, bo ona motywuje nas do tego, żebyśmy cały czas się rozwijali.